Triduum Paschalne 2022. W Wielką Sobotę o 17:30 w TVP Polonia i w streamingu.
Panie Michale!
Panie Michale!
Panie Michale, to wać pan jesteś tą pierwszą szablą Rzeczpospolitej.
Ognia!
Film fabularny na podstawie bestsellerowej powieści Henryka Sienkiewicza.
Wać pan się ode mnie, jak od uprzykrzonej muchy opędzasz.
Nie chcemy paktować. Chcemy się bić! Bić się! Bić!
Pan Wołodyjowski. Część pierwsza w Wielkanoc o 15:35. Część druga w poniedziałek wielkanocny o 15:40 w TVP Polonia.
Najważniejszą zasadą jest być razem, świętować i dobrze się bawić. Małgosiu, a ciebie muzyka też relaksuje?
Mnie muzyka w śpiewaniu nie przeszkadza.
Podkład profesjonalny czy z linią melodyczną?
Zawsze chciałam to powiedzieć, poproszę profesjonalny.
Nie odpuszczam i nie ucieknę stąd.
No właśnie, właśnie.
Będę walczył. Będę walczył.
Będziesz walczył. Zapraszam na świąteczną szansę na sukces.
W poniedziałek wielkanocny o 18:25 w TVP Polonia.
Jak twoje stawy?
Ech, miesiące ograniczeń.
Nie wyszły stawom na dobre.
Dla mnie spacer z psem to za mało. A za 3 miesiące jadę w góry.
Jak chcesz wzmocnić efekt, bierz Artresan Efekt. Sam sprawdziłem. 12 tygodni i zobacz. Wystarczy jedna kapsułka dziennie.
Artresan Efekt zwiększa elastyczność stawów, wspiera odbudowę chrząstki i produkcję kolagenu. Pierwsze efekty już od 7. dnia. Artresan Efekt. Wszystkie stawy poczują efekt. Wolisz formę płynną? Wypróbuj Artresan w saszetce.
We Frisco od 15 lat robimy wszystko, co trzeba, żebyście wy mieli czas na to, co dobre. Frisco.pl. Tysiące promocji i opcja darmowej dostawy nawet na dziś. Frisco.pl. Zmieńmy zakupy na dobre.